Janku, zaprosiłeś mnie znowu w niesamowite miejsce. Powiedz nam, gdzie jesteśmy i co za naszymi plecami.
Miejsce jest z pewnością niesamowite. Jest to ulica owiana wieloma historiami, wieloma bardzo ciekawymi przeżyciami wielu osób, bo jesteśmy na ulicy Targowej, za nami szkoła filmowa, bo myślę tak najłatwiej i tak funkcjonuje w potocznym języku, tak? Nikt nie mówi Państwowa Wyższa Szkoła Filmowa imienia Leona Schillera i teatralna.
I teatralna jeszcze.
Funkcjonuje po prostu filmówka bądź szkoła filmowa, tak? Ale jest tutaj wiele niesamowitych historii, które
A nawet byśmy powiedzieli legend,
zdecydowanie, łącznie z najsłynniejszymi schodami chyba w naszym mieście.
które tam za nami w tle, niedaleko za tą piękną zielenią.
Tak, w pałacyku Oskara Kona. Przed nami Park Źródliska, park, który jest chyba, można powiedzieć, historią Łodzi, bo to jest, można powiedzieć, że te źródliska to trochę tak o źródłach tego wszystkiego, co w Łodzi się dzieje. Także miejsce jest z pewnością niesamowite i powinniśmy pozastanawiać się, jak to miejsce i to, co tutaj się dzieje, najefektywniej wykorzystywać do tego, żeby z jednej strony promować Łódź, a z drugiej strony przyciągać do Łodzi przedsiębiorców, którzy realizują swoje przedsięwzięcia w bardzo specyficznej dziedzinie, czyli w przemyśle rozrywki.
No właśnie, bo szkoła filmowa to jest historia powojenna. Wcześniej były to obiekty fabrykanckie, czy należące do fabrykantów, piękne rezydencje. Tutaj nieopodal na rogu mamy też piękny budynek obecnie Wyższej Szkoły Projektowania.
Przykro.
Dawniej budynek dla ochronka właściwie zbudowana przez rodzinę Scheiblerów, przez Annę Scheibler. Także tutaj ten zakątek miasta jest bardzo ładny, jeśli chodzi o taką estetykę, o architekturę. A dziś możemy mówić o tym, że jest to kuźnia nie tylko talentów, artystów na miarę Wajdy, Polańskiego czy innych znanych postaci świata filmu polskiego, ale też pewna kuźnia warsztatu, który później tworzy przemysł filmowy.
Myślę, że to pojęcie przemysł filmowy jest znacznie szersze. Generalnie mówi się o przemyśle rozrywki. To jest interesujące, że my bardzo często dyskutujemy w Polsce o czymś, co się nazywa wartością artystyczną. Zbyt mało poświęcamy czasu temu, jak istotny element dzisiaj stanowi przychodów czy miast, czy poszczególnych osób, Przedsięwzięcia oparte o rozrywkę, film, teatr i w rzeczywistości coraz bardziej i szybciej rozwijające się gry.
A jak według Ciebie można dzisiaj zarabiać na tym przemyśle rozrywki? Bo dawniej myślę, że było to oczywiste. Wszystkie przedsięwzięcia były prywatne w tej kapitalistycznej Łodzi. Wszystko musiało być prywatne i wszystko musiało na siebie zarabiać. Dzisiaj mamy trochę inną sytuację. Po wojnie ta filmówka działała w systemie...
Nakazowo-rozdzielczym.
Tak, czyli były dotacje państwowe, prawda, na szkolnictwo.
<laughs>
Dzisiaj także jest szkoła utrzymywana z budżetu państwa, ale także może korzystać na przykład z dotacji unijnych, czyli mamy jakby zewnętrzne, pozaprywatne źródła finansowania.
Ja myślę, że to jest odwrócenie pewnej logiki. Myślę, że powinniśmy czerpać więcej z fabryki snów, o której wszyscy lubią w Polsce mówić, czyli z Hollywoodu i z rynku amerykańskiego, gdzie praktycznie wszystkie produkcje są przedsięwzięciami prywatnymi, bądź są inwestycją, nie zawsze inwestycją tylko w zysk, bo może to być również inwestycja w stratę, co może wydawać się dziwne bądź trudne do zrozumienia, ale generalnie wszystkie przedsięwzięcia rozrywkowe są inwestycją i całość przemysłu, który narodził się za oceanem z dużym udziałem ludzi pochodzących z Polski, o czym pisze Andrzej Krakowski w swojej serii Pollywood.
Czyli są inwestycją po prostu. Tak.
Wszystkim polecamy, bo warto zapoznać się z historiami osób
Ilu zdobywców Oscara pochodziło z ziem polskiej?
zdecydowanie oraz ile osób pochodzących z ziem polskich tworzyło w rzeczywistości przemysł rozrywkowy, nie tylko filmowy, ale cały przemysł rozrywkowy w Stanach Zjednoczonych, czyli mieliśmy tą zdolność i umiejętność znalezienia się na wolnym rynku, gdzie w rzeczywistości na koniec końców najważniejszą rzeczą było zarobić na kolejne przedsięwzięcie, na przedsięwzięciu, w które inwestowaliśmy, zarobić na kolejne przedsięwzięcie, bo tylko w ten sposób mogliśmy funkcjonować. I to jest chyba dzisiaj bardzo ważny, istotny element w dyskusji, jak wykorzystać te aktywa i ten zasób, którym jest szkoła filmowa, do tego, żeby stworzyć przemysł bazujący właśnie na tej prostej formule. Inwestuję, zarabiam, rozwijam się, inwestuję w kolejne przedsięwzięcie. To jest to, czego powinniśmy się uczyć nie tylko i wyłącznie, jak mówimy o startupach, bo startupy w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie dzisiaj funkcjonują również w przemyśle rozrywkowym.
A czy takie znane nazwiska, powiedzmy sobie wprost, eksportowe nazwiska, jak Polański czy Wajda, są w stanie tutaj przyciągnąć jakiś kapitał do tego miejsca czy do tej uczelni?
Ja myślę, że kapitał jest przyciągany. To jest to, że po pewnym okresie załamania, można powiedzieć, produkcji w Łodzi, które miało miejsce w latach kryzysu lat 80. i 90., kiedy Praktycznie w Polsce brakowało kapitału, środków na wszystko. Trudno sobie wyobrażać, że kiedy brakuje na chleb i podstawowe, można powiedzieć, potrzeby życiowe, łatwo jest utrzymywać rozrywkę. Rozrywka to jest ten element, który jest zawsze na końcu w łańcuchu naszych potrzeb.
Albo ostatnia rubryka w budżecie.
Ale to jest, myślę, ważny aspekt i przyczynek do dyskusji, jak zasoby, które tu są, jak pisaliście chyba 2 tygodnie temu, to jest chyba najwyżej notowana wyższa polska uczelnia we wszystkich możliwych rankingach uczelni wyższych. Polskie uniwersytety,
Na pewno uczelni artystycznych.
uczelni artystycznych, bo mówimy o tym sektorze, ale jest to uczelnia, która plasuje się w niektórych rankingach nawet na drugim miejscu po London Film School, czyli
Tak. Tak, jeśli chodzi o Akademię Filmowe, rzeczywiście łódzka Filmówka, trzeba to powiedzieć bardzo wyraźnie, jest na samym topie.
jeżeli jest na samym topie, to przyciąga osobowości. Przyciąga osobowości nie tylko z Polski, ale również ze świata. Ja pamiętam wiele opowieści i historii dotyczących, jak trudno się dostać chociażby na Wydział Aktorski łódzkiej Filmówki, gdzie często jest ponad 20-30 kandydatów na jedno miejsce, czyli to miejsce i ta historia, która jest za nami, przyciąga młodych, aktywnych, nie tylko z Polski, ale z całego świata.
No tutaj widzimy prawdopodobnie jakąś wycieczkę, która zwiedza to już historyczne miejsce, prawda? Miasto też, ale miejsce, które wiąże się nierozerwalnie z polską kulturą, ale jeszcze nawiązując do tych trudnych egzaminów, to powiem Ci szczerze, że osobiście znam relację mojego brata, który tutaj też pracuje obecnie na Wydziale Filmowym, ale na kierunku fotografii. I jak on zdawał do tej szkoły, to z 250 kandydatów przyjmowano 8.
Czyli to oznacza, że mamy wyjątkowe miejsce przyciągające największe talenty i te talenty kształcą się tutaj. Teraz pytaniem jest, jaki zbudować model i system do tego, żeby te talenty rozwijały się nie tylko i wyłącznie w szkole, ale również pracowały i tworzyły zaplecze przemysłu rozrywki do tego, żeby Łódź stała się taką mekką w Polsce, wykorzystując te talenty i przyciąganie osób z całego świata, stworzenie modelu, aby ten model pracował na przyszłość nie tylko na etapie szkoły, ale przede wszystkim na tym etapie tworzenia przemysłu i zarabiania na przyszłość, ponieważ to tworzy bardzo interesującą spiralę możliwości zarobkowania również dla miasta.
Wielokrotnie mówiliśmy o tym w poprzednich naszych programach, że wielcy fabrykanci, ci, którzy zbudowali jakieś znaczące imperia albo przynajmniej przedsiębiorstwa tutaj fabrykanckie, tworzyli spółki akcyjne, prawda? Szukali tych inwestorów gdzieś na zewnątrz po to, aby zwielokrotnić swój potencjał. Czy na styku tej działalności no, naukowej, byśmy powiedzieli, uczelnianej, ale i artystycznej, i biznesu, czy jest przestrzeń do tworzenia jakichś funduszy, które by napędzały ten przemysł rozrywki?
Ja myślę, że to jest właśnie istotny przyczynek do tego, że mamy w rzeczywistości ten sam model, tak? Żeby zaistniał projekt, muszą być trzy podstawowe aspekty. Przedsiębiorca z pomysłem, który chce zrealizować określony cel,
Czyli tu może być na przykład jakiś twórca filmowy. Na przykład.
producent filmowy.
Producent, tak.
Twórca a producent to są dwa różne aspekty.
Tak, dokładnie. Czyli ten, który wie, w co i jak zainwestować.
Zainwestować, jak projekt przeprowadzić od pomysłu do jego pełnego skomercjalizowania, czyli to, co widzimy w kinach, filmu na ekranach, a następnie zarabiania na wszystkich możliwych prawach i polach eksploatacji, bo film to produkt, który ma wiele możliwości zarabiania. My często nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele praw może być skomercjalizowanych, zmonetyzowanych, jak to jest w potocznym języku przedsiębiorczym, czyli mamy produkt, za którym stoi przedsiębiorca. Twórca to jest ten, którego kontraktuje przedsiębiorca, żeby zrealizować swoją wizję produktu. Ja często porównuję produkcję filmową do startupu, gdzie następuje najszybsza weryfikacja pomysłu biznesowego, zrealizowania tego pomysłu, wyprodukowania produktu i jego skomercjalizowania, bo ten cykl potrafi być 5-7-letni i mamy pełną weryfikację, czy produkt zwrócił się, zarobił i przyniósł efekty dla inwestorów.
Albo patrząc kategoriami kina amerykańskiego, czy to jest produkcja klasy A, B, czy też C.
Znaczy się, ja myślę, że warto zwrócić uwagę, że nie zawsze tym podstawowym produktem musi być tylko i wyłącznie film. Tutaj jest słynna historia George'a Lucasa, tak? Gwiezdne Wojny. Wydaje nam się, że ta saga przede wszystkim zarabiała na oglądalności. Wyobraź sobie, że jeden z doradców George'a Lucasa, kontraktując produkcję, zachował jedne z najważniejszych praw dzisiaj, zarabiające do dnia dzisiejszego i myślę, że w przyszłości, czyli prawa do miniaturek z filmu. Wyobraźmy sobie, jak
Czyli mówiąc umownie, gadżetów związanych.
to jest właśnie ten element, że wokół filmu możemy stworzyć wiele pochodnych, potencjalnych produktów i tymi produktami, które dzieci bardzo chętnie dzisiaj się bawią, gdzie stworzona jest cała seria miniaturowych postaci, to jest jeden z najistotniejszych elementów niosących przychody dla George'a Lucasa i wytwórni, która powstała i weszła w całe konsorcjum dzisiaj chyba międzynarodowe, bo to mamy jeszcze jeden element. Tak jak mamy w przypadku Przedsiębiorczości na rynku, nazwijmy to dóbr codziennych lub każdych innych. Tutaj też mamy kilka segmentów. Mamy wielkie studia filmowe, które dzisiaj są międzynarodowymi konglomeratami lub korporacjami, czyli takimi korporacjami międzynarodowymi jak w innych dziedzinach. Potem mamy wielu twórców niezależnych i systemy produkcji niezależnej, które generują możliwość finansowania niezależnych produkcji. I ta niezależna produkcja i stworzenie właściwych relacji pomiędzy przedsiębiorcami, inwestorami i zapleczem potrafiącym wykonać dobrej jakości produkt. Tutaj mamy reżyserów, operatorów, scenarzystów, aktorów oraz całe zaplecze techniczne, które jest niezbędne do zrealizowania dobrego produktu.
Czyli zaplecze warsztatowe całe.
To wszystko mamy, teraz istotą jest, jak to najlepiej połączyć, a że można zrealizować dobrej jakości filmy w oparciu o łódzki potencjał, to mamy przykłady Opus Film, który mamy już Oscara, mamy nominację do Oscara, mamy nagrodę w Cannes i wiele produkcji, które dzisiaj są realizowane przez Opus Film, chociażby dla Netflixa.
Zobaczmy jeszcze, spójrzmy na filmówkę z innej perspektywy, jako miejsce na mapie tego miasta. Miasta, które już jest atrakcją turystyczną, ale sama filmówka jest pewną marką, jest pewnym brandem, który można pokazywać na świecie i do którego można zapraszać turystów ze świata. Jeżeli się przejdziemy tutaj po okolicy, to właściwie tworzy się tutaj w okolicach Księżego Młyna taki swoisty szlak turystyczny, prawda? Bo możemy oglądać lofty, możemy oglądać budynki mieszkalne, sam Księży Młyn dokładnie, czy ten piękny park Źródliska, o którym powiedziałeś na początku.
Sam Księży Młyn.
I tutaj mamy oczywiście Pałac Scheiblera, mamy Muzeum Kinematografii, czyli jest tutaj taki pewien kompleks, który też tworzy przemysł, może nie tyle już rozrywki, co przemysł turystyczny.
Powiem tak, wspominałem o tym, że przemysł filmowy tworzy zwrotny przychód dla miejsc, gdzie wykonywana jest produkcja. Takim sztandarowym przykładem jest Nowy Jork. Wyobraź sobie, ile wynoszą przychody z tytułu pochodnych od produkcji filmowej w Nowym Jorku do budżetu Nowego Jorku.
Nie jestem w stanie sobie wyobrazić nawet.
16,5 miliarda dolarów rocznie.
No to zdecydowanie, gdyby to próbować przemnożyć, to w dolarach to już jest czterokrotność budżetu Łodzi razy kurs dolara.
Zdecydowanie i to jest skala, która jest osiągana przy niesamowitej produkcji, która odbywa się w Nowym Jorku. I teraz nie ma w Polsce, a Łódź ma wyjątkową szansę ku temu, żebyśmy wykorzystali ten przemysł rozrywki i filmu do wygenerowania pochodnego przemysłu turystycznego.
Przecież to Nowa Zelandia została rozsławiona przez jedną serię filmową.
Dokładnie.
To jest element, że na bazie produkcji filmowej wygenerowano cały przemysł turystyczny i rozrywkowy. To jest to, co powinniśmy wziąć pod uwagę, jak wykorzystać to, że mamy taki zasób jak szkołę filmową, mamy miejsca, w których były realizowane kultowe filmy, znane nie tylko w Polsce, ale również mające swoje bardzo dobre relacje zagraniczne i podbijające zagraniczne rynki, jak stworzyć z tego swoisty szlak, gdzie jedna z koleżanek przygotowywała już koncepcję i myślę, że warto pozastanawiać się, jak koncepcję Hollywood, czyli jak wykorzystać ten zasób łódzki okołofilmowy do tego, żeby stworzyć szlak turystyczny pokazujący to, co się tu działo, bo to jest interesujące, że w Stanach często wystarczy, że krótka scena odbywa się w jednej z restauracji. Ta restauracja staje się kultowym miejscem do odwiedzania nie tylko przez mieszkańców, ale przede wszystkim przez turystów. I to jest ta bezpośrednie sprzężenie zwrotne pomiędzy przemysłem rozrywki a przemysłem turystycznym, ponieważ turystykę napędza rozrywka i to powiązanie jest ścisłe, kluczowe, jak w Łodzi znajdziemy najlepszy element, żeby przyciągać ludzi do tego miasta, jakim jest, bo myślę, że trwały zawsze dyskusje, że Łódź musi być ładniejsza, tak? Musi być piękniejsza, kamienice muszą być odnowione po to, żeby przyciągać turystów. W zeszły weekend byliśmy w Krakowie z projektem Pollywood on Tour. Byliśmy wieczorem na Kazimierzu. Nie wiem, czy ostatnio byłeś na Kazimierzu.
Nie byłem ostatnio. Dawno nie byłem. Myślę, że z 5 lat temu ostatnio.
Myślę, że warto poprosić naszych widzów i waszych czytelników o to, aby podzielili się swoimi wrażeniami. Czy krakowski Kazimierz dzisiaj przyciąga przede wszystkim wyremontowanymi kamienicami, czy swoim charakterem i tym
Na pewno niepowtarzalnym klimatem.
klimatem, czyli nie remont określonych rzeczy przyciąga turystów, ale stworzenie klimatów, stworzenie historii, która zaprasza turystów. Tam wieczorem mamy wiele języków, bardzo trudno usłyszeć polski, a Kraków jest jednym z, można powiedzieć, z mek turystycznych Polski i to jest element, jak znaleźć powiązania dzisiaj, żeby część tych turystów, które odwiedzają chociażby Kraków, chciało na chociażby weekend przyjechać do Łodzi i zapoznać się z tym, co Łódź oferuje.
Właśnie i myślę, że to jest dobra puenta, żeby zachęcać dalej, zwłaszcza przedsiębiorców i zarządców naszego miasta, do tego, aby wspólnie kreować dobry wizerunek Łodzi jako miejsca, gdzie się robi świetne produkcje filmowe, gdzie są utalentowani twórcy, a gdzie są też dobrze inwestujący biznesmeni, którzy wiedzą, jak te pieniądze ulokować po to, aby potem rzeczywiście przyniosły zwielokrotniony zysk w różnych branżach, nie tylko w przemyśle rozrywki.
Łódź, miasto przedsiębiorców, może dalej się rozwijać, ponieważ jest to,
Przedsiębiorców. Nowa Ziemia Obiecana. I wszystkim polecam, bo specjalnie dzisiaj nie nawiązywaliśmy do właściciela tego pałacyku za nami, czyli Oskara Kona, ponieważ warto przeczytać książkę Recepta na miliony Bolesława Lesmana, bo jest tam wiele historii, które myślę przytoczymy i złożymy wizytę kiedyś na WIM-ie.
ale jest szansa też, że może, jak się uda, w kolejnym spotkaniu powrócimy do tej szlachetnej willi, tego pięknego budynku i porozmawiamy o tym w szczegółach.